Dzień dobry Państwu. Jesteśmy w Cieszynie, gdzie produkowany jest on. Przez te 60 lat on wrósł w krajobraz Cieszyna. Wszyscy go tu znają. To taki nasz Nikifor. Trzeba mieszkać w tym naszym mieście, żeby to zrozumieć w pełni. A on jest nasz, prosto. A to miejsce wybrał sobie na dom.
To jego wina, że się przyjaźnimy.
Przyjął nas, to potrafi łączyć ludzi.
Czy tego chcą, czy nie.
Nawet jeśli nie chcą.
A pamiętasz, jak poznaliśmy się?
No ba, było to 20 lat temu. Poznaliśmy się przez niego na imprezie zakładowej w majówce. I trwa to do dnia dzisiejszego. Nie mam mu tego za złe.
A spróbowałbyś.
Był i jest wspaniały. Przepracowałam z nim całe życie zawodowe i byłam z nim na dobre i na złe. Ma on wiele talentów i ma wpływ na losy innych, bo jest kochanym wyrobem.
Wiesz, synu, pracuję z nim od 91 roku. Chyba zostanę z nim do emerytury.
Lubimy go zjeść, schrupać w domu, pokryją mu w zakładzie.
Czasami zastanawiam się, jakby to było, gdyby nie on.
Ja na pewno miałabym spokojniejsze życie.
Jesteśmy bardzo dumni, że jesteśmy z nim tyle lat.
Życzę mu powodzenia z całego serca. Życzę co najmniej 60 lat takiego powodzenia, które miał do tej pory.
Prawdziwy.
Dobry.
Słodki.
Męski.
Kobiecy.
Bliski.